Cześć, witam Was ponownie w Katana Shooting. Tym razem przedstawię Wam program CQC Alpha. Jest to program dedykowany dla służb mundurowych, policja, ABW, CBA, CBOS i inne BOA, węża BOA. Tak samo jak dla sportowców mamy do przejścia 5 scenariuszy, można powiedzieć, że 5 torów, ale w ujęciu taktycznym, bojowym czy strzelań sytuacyjnych. Wybierając moduł preview, będziemy mogli zapoznać się z tym, co jest do strzelenia w danym scenariuszu. Jak widzicie, wybrałem na początek program trzeci, tor trzeci i strzelam w preview. Shooter ready? Stand by. No, powoli widzimy, co tutaj się dzieje. Wychylił się no-shoot, zamienił się na tarczę, na przeciwnika do wyeliminowania. Mamy no-shoota i dwie tarcze z przeciwnikiem, czyli każdego musimy trafić dwukrotnie. Wszystko jedno, czy to będzie głowa z czerwonym, czy pole, powiedzmy, tarczy punktowej. Wpływ na wynik ma faktycznie to, jak blisko czerwonego zostanie trafiony cel. Wpływ na wynik ma także faktor, czyli czas nie jest naszym sprzymierzeńcem. No i nie możemy trafiać no-shootów, bo dostajemy procedury, dostajemy punkty karne, więc też nam to wtedy niszczy wynik na faktorze. Przechodząc z pokoju do pokoju, zdejmujemy palec z języka spustowego i mamy dwa razy, dwa razy, dwa razy, dwa razy. No, unikamy trafienia no-shoota, czyli 1, 2, 3, 4 cele mamy, 4 przeciwników mamy wyeliminować. Palec z języka spustowego ściągamy przy przechodzeniu i bach, bach. No-shoota nie trafiamy, bach, bach. Niestety w tym scenariuszu ten zakładnik musi zostać wyeliminowany przez napastnika, gdyż jeśli my go przypadkowo trafimy, to tylko zaliczymy punkty karne. Nie ma możliwości uratowania tego zakładnika niestety. Bach, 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 bach. Uwaga na no-shoota, który zakrywa nam cel. No shoot, no shoot i bach, bach. No shoot biega między dwoma celami, więc faktycznie tutaj strzelając do tego celu można niechcący zahaczyć o tego biegającego pomiędzy napastnikami no shoota. Bach, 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 no shoot, bach, bach, no shoot, bach, bach. Czyli napastnik porusza się za no shootem, no i musimy poczekać, aż się no shoot schowa, żeby zdjąć napastnika. To koniec tego przebiegu. Zobaczcie, jak mi pójdzie. Ja strzelam z kabury z przeładowaniem, kondycja druga, jak PSC. Wybieram program, strzelając start, uruchamiam moduł. Shooter ready, stand by. Ach. Zobaczcie, powiem, no nawet nieźle. Jest minus 10 punktów za trafienie tego jednego no-shoota. 37 strzałów oddałem z jednym misem. W miarę szybko, no ten, o dziwo, ten faktor nie jest taki zły. Zapraszam Was do parami, czy trójkami, czwórkami w takich koleżeńskich składach do rywalizacji, bo jak nacisnę submit, to można wpisać swojego nicka, swoją ksywę Kenshi.
Kenshi. Wins. No i faktycznie wins. Jestem troszeczkę zdziwiony tym, że zaliczając, trafiając tego no-shoota, nie odebrało to wystarczająco dużo punktów, żeby tu wpaść w te czeluści na samym dole. Jak widzicie, mamy możliwość zapisywania swoich wyników z nikami, czyli można rywalizować. Zapraszam Was w dwójkach, trójkach, czwórkach, żeby w ciągu 2 godzin i z jednej strony dużo postrzelać, ale z drugiej strony, żeby też odpocząć pomiędzy przebiegami kolegów. Bo korzystając z kilku programów naraz, zawsze Wam będę kilka programów, kilka tych aplikacji prezentował, to naprawdę można się zmęczyć, pomimo tego, że są to, można powiedzieć, zabawki laserowe, ale to są wierne repliki treningowe Glocka i SMW MP 9.20, więc można się faktycznie, można, no ten trening przedramion można poczuć po oddaniu tam tych 200 czy 300 strzałów. No to tutaj potrzebujemy w tej aplikacji, w tym programie praktycznie 30-40 minut. Dobrze, to wszystko na dziś. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrybowania, lajkowania, udostępniania, komentowania, <laughs> ale tak naprawdę przede wszystkim zapraszam do spotkania i do postrzelania. Do zobaczenia w Oleśnicy. Katana Shooting. Bezpieczna strzelnica, bo każda strzelnica jest bezpieczna.